W tle za rozbiorcami polskim, Austriakiem, Prusakiem i Rusem są dodatkowi też rozbiorcy polscy. Ale o co dzisiaj chodzi? W mediach trąbią o jakimś powstaniu w getcie warszawskim. Jest to mit, jest to nieprawda, jest to bałamutnictwo, głupota, bo trzeba wprost to powiedzieć, nie było żadnego powstania w getcie żydowskim w Warszawie. Co było? Ci Żydzi, którzy złapali za broń, niby złapali za broń, w ogóle skąd ją mieli? Żydzi mieli broń, no to ciekawostka historyczna. Złapali, ale to byli współpracownicy Niemców i oni ładowali do wagonów nawet swoją rodzinę. Jak była matka niedołężna, to ją pakowali i wysyłali do obozu. To byli żydowscy współpracownicy Hitlera i oni złapali za broń, bo Niemcy nagle zaczęli się za nich brać, bo już nie mieli praktycznie kogo wywozić. No i to jest jedna wielka ściema, że to było jakieś powstanie. To była kłótnia w rodzinie i ci żydowscy kolaboranci to nie byli żadni powstańcy, to tylko po prostu się postrzelali o ilu Niemców zginęło? Jeden, dwóch? Nie wiadomo, przez półtora dnia. No to jeszcze Edelman sam mówił Edelman, że to nie było powstanie. Że nawet nie planowali daty, nic, tylko w związku, że Niemcy weszli do getta, posprzątać jeszcze po tym, co zostało, no nie, to złapali za broń. Sam Edelman. Także dość kłamstw żydowskich, dość tego ogłupiania narodu polskiego. Teraz dzisiaj sobie przypinają te kwiatki, żonkile. To już się nie powinno nazywać żonkilami, tylko brzydkilami. Bo to są brzydkie. I w tych mediach, w tym programie pierwszym Polskiego Radia, w programie drugim, nie wiem jak w telewizji, ale podejrzewam, że też, jest ten chłam żydowski, ten jad żydowski wtłaczany do głów, to kłamstwo, że było jakieś powstanie w getcie w Warszawie. To jest nieprawda, a faktem jest to, że pomnik Tak zwanego tego powstania, to jest relikt komunizmu i ten pomnik trzeba rozebrać, bo to uwiecznia ten fałsz, to kłamstwo na temat tego powstania. To jest komunistyczne kłamstwo. My wiemy, kto po wojnie w Polsce rządził i na radzieckich czołgach kto do Polski przyjechał i jakie oni byli, z jakiego plemienia. To było w większości hazarstwo, no nie? Także żądamy rozebrania pomnika, bo to jest pomnik komunistyczny. Trzeba to wprost powiedzieć. To był pierwszy pomnik, który powstał po II wojnie światowej. Nie pomnik upamiętniający Polaków pomordowanych czy innych, tylko właśnie pierwszy pomnik służący do tej pory żydowskiej propagandzie kłamstwa i w ogóle, żeby on jeszcze był ładny. No to jest beznadziejny pomnik, brzydki. Także tak to wygląda. Dla Telewizji Narodowej materiał realizował Bartłomiej Kurzeja.